Cześć Rafał.
Dzień dobry, cześć.
Dawno Cię nie widziałam, więc zacznę od ludzkiego pytania, co u Ciebie?
A bardzo dobrze. Teraz mam trochę wakacji, odpoczywam, podróżuję e, i spełniam to, co mam u siebie w swoich planach. E, a jest tego sporo. Podróżuję między przyczepą kempingową, spływem kajakowym, a pewnymi pasjami, które od zawsze, od jakiegoś czasu miałem, czyli latanie, łodzie, e, odpoczynek nad wodą. No lubię to i wędkowanie.
Okej, czyli tak naprawdę na tej Twojej liście rzeczy do zrobienia są takie rzeczy trochę ekstremalne i głównie odpoczynek od tego świata show biznesu.
Tak, zawsze tak było. Kończyliśmy sesję programu Jaka to melodia na koniec kwietnia. Miałem przerwę do połowy lipca, do gdzieś początku sierpnia. Wydaje mi się, że wtedy w tym, w tym momencie zawsze jest taki czas dla mnie na podróże, na wakacje, na odpoczynek.
No właśnie, teraz y, sam powiedziałeś o programie Jaka to melodia, więc wytłumacz, co tam w ogóle się dzieje, te plotki, że wraca Robert Janowski, że ty odchodzisz, jak to w końcu jest?
Wiesz co, ja nie mam zielonego pojęcia, dlatego że wiem o tym, że są plotki, dlatego przyszedłem też na tę, na tę galę, dziękuję za zaproszenie, żeby pokazać Państwu i Wam, że ja się nigdzie nie chowam, jestem cały czas aktywny. Wiem o tym, że rozmowy z Robertem Janowskim są prowadzone, dlatego że no, nie ukrywajmy, też mam dużo znajomych w stacji, więc docierają do, do mnie takie informacje. Natomiast o tym, czy rzeczywiście będzie ta zmiana i czy pan Robert będzie prowadził, to nie wiem, nie mi to oceniać. Nie było takiej decyzji w moim, moją stronę nigdy nie miałem żadnej rozmowy z kimkolwiek z, ze stacji odnośnie tego, czy ja kończę, czy nie. Wręcz przeciwnie, były to rozmowy na zasadzie nic jeszcze nie wiadomo. Więc ja się tego trzymam i niezależnie od tego, czy ja program będę prowadził dalej, czy będzie prowadził go Robert, to życzę, Jaka to melodia, wszystkiego dobrego, bo uważam, że widz jest najważniejszy. Starałem się poświęcić widzom w Kole Fortuny i to był piękny czas, w Jaka to melodia, przy innych formatach, takich jak The Voice Senior i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu ta sympatia od widzów wraca. Więc ja, jeśli nie będę prowadził tych programów, to będę się zajmował muzyką, ale będę zawsze pamiętał o widzach, bo oni są dla mnie najważniejsi.
No właśnie, a nie będziesz miał trochę żalu do stacji, jak nagle wróci Robert Janowski?
Ale dlaczego mam mieć żal? Decyzje zapadają, są zmiany. Każdy ma prawo podjąć pewne e, ryzyko, natomiast trzeba wziąć pod uwagę też to, że to nie chodzi o Jaka to melodia e, tylko i wyłącznie, ale też o inne formaty, których oglądalność bardzo drastycznie spadła i uważam, że e, zostały te zmiany przeprowadzone w sposób zły, dlatego że e, można byłoby to spokojnie przeprowadzić, delikatniej e, i zostawić e, grono osób, które miało ogromną sympatię widzów, żeby tego widza jednak utrzymać e, i pokazać inny punkt widzenia, jeśli ktoś miał taką e, ochotę. A natomiast jak to się zakończy, nie wiem. E, mogę prognozować, że nie za dobrze, natomiast, e, natomiast nigdy nic nie wiadomo. Niech to Czas pokaże i widz zweryfikuje. Myślę, że to jest najważniejsze. Ja nie żegnam się jeszcze oficjalnie, ponieważ takiej decyzji nie było. Jeśli taka będzie, to na pewno kilka słów wystosuję. Czytam do, przede wszystkim do widzów, do, do e, ludzi, którzy e, no, chcieliby dalej, żebym prowadził programy rozrywkowe, bo to nie tylko jest kwestia programu Jaka to melodia.
A czy nie uważasz, że trochę w tym roku e, na tych mediach stał się taki zamęt, te transfery, przechodzenia z, z różnych...
Tak, tak.
Właśnie co ty o tym sądzisz? Czy to jest w porządku wobec też was?
Nie, ja, nie, ja uważam, że... Y powiedziałem to i uważam, że sposób, jaki to zostało zrobione, jest zły. Jest absolutnie zły względem niektórych osób. Natomiast zmiany każdy może wprowadzać, bo zarządza pewną instytucją, instytucją publiczną i może takie zmiany wprowadzić. Ja to przeciwko temu nie będę oponował, bo wszyscy mogą wszystko zmienić. Natomiast uważam, że nie w taki sposób powinno być to przeprowadzane. I to jest tylko i wyłącznie moje zdanie e, prywatne, teraz już publiczne.
A kiedy ty będziesz wiedział, czy zostajesz jednak?
Wiesz co, myślę, że to będzie koło lipca dopiero taka informacja, ponieważ w sierpniu, chyba piętnastego czy szesnastego sierpnia jest kolejna sesja programu Jaka to melodia.
Okej, czyli tak naprawdę trochę też... Ale ty się denerwujesz tym, tak szczerze, czy nie?
Ale widzisz, że był zdenerwowany? Absolutnie nie. E, ja kocham ten czas, kiedy mogę poświęcić się właśnie swoim pasjom, tym, co, co lubię, co kocham. E, I myślę, że powrót mój do muzyki, takiej stricte muzyki, będzie piękny i to będzie piękna przygoda, jeśli miałbym odejść z telewizji, przynajmniej na jakiś czas, bo ja nie mówię, że nigdy do telewizji nie wrócę albo e, ta, w takiej czy innej formie.
Czyli tak naprawdę zamyka, kiedy zamknie się pewien etap, otworzy się znowu na muzykę.
Ale zawsze tak jest, zawsze tak jest. Zamykają się jedne drzwi, otwierają się drugie e, i tego się trzeba trzymać.
No dobra, tak czysto teoretycznie, gdyby ci zaproponowali transfer do Polsatu albo do T V N-u, zgodziłbyś się?
To jest kwestia wszystko, przede wszystkim formatu, jakim miałbym pracować. E, Bo nie ukrywam, że musi być to dla mnie coś, czym się czuję dobrze, czyli format rozrywkowy, format związany z muzyką, na czymś, na, coś, na czymś się znam, a nie coś, w czym miałbym mówić, że się znam. Nie lubię takich rzeczy i staram się zawsze trzymać tego, co robię najlepiej.
Czyli rozumiem, że jesteś otwarty na propozycję.
E, Oczywiście, że trzeba być otwartym na propozycje, dlaczego nie? I czas, jak to <laughs> mówił klasyk, aż bym zacytował Zenka, czas pokaże, na pewno, czas pokaże.
Kocham, to jest kultowy tekst po prostu.
Kultowe, dziękuję.
Rafał, to ostatnie pytanie w takim razie, kiedy możemy się spodziewać tej nowej muzyki i nawet płyty?
E, pracę zaczynamy jutro, ale muszę, mogę tylko powiedzieć Państwu i Tobie, że dużo będzie mnie za granicą przez najbliższy czas. E, taką mam teraz potrzebę i misję i myślę, że to jest coś, co może być ciekawe w moim życiu.
Czyli teraz podsumowując twoją pracę, która zacznie się właśnie od jutra, z impetem czy na spokojnie?
Nie no, z impetem, naprawdę. Pracujemy z impetem, charyzmatycznie, z zagranicznymi ludźmi przy różnych rzeczach i myślę, że może być to ciekawe doświadczenie.
Czyli może Rafał Brzozowski trochę w rytmach latino?
Nie, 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 spokojnie, aż tak, aż tak nie pobłądziłem. Biodra sztywne.
Rafał, więc w takim razie bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Trzymam kciuki za Ciebie, za tą nową płytę, za nowe właśnie Twoje piosenki. No i żebyś został w tej jakiej to melodii, bo jednak Ci widzowie polubili.
Wiem, że mnie polubili, ja też polubiłem Jaka to melodia i całą ekipę i zawsze jest trudno się rozstawać, jeśli taki moment przychodzi, ale tak jak powiedziałem, wszystko się dzieje po coś. Nie może czasem jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają, które będą piękniejsze.
Jak to stare powiedzenie mówi, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Amen. Dziękuję.
Dokładnie, dziękujemy bardzo, do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia, cześć. Trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.